Cześć, Jarek Tomczak z tej strony. Dzisiaj króciutki materiał dotyczący mierników lakieru, a konkretnie mierników lakieru firmy Prodig-Tech. Właśnie rozpakowałem paczkę z najwyższym modelem tejże marki, Prodig-Tech G L Pro. Generalnie miernik wyróżnia się tym od innych modeli, że rozpoznaje nam ocynk i łączy się z aplikacją. Jest to o tyle fajne i dobre, że wszystkie dane macie zgromadzone w waszym telefonie i możecie zawsze do nich wrócić po ich zapisaniu. My ten miernik w szczególności będziemy wykorzystywali na oględzinach aut przed zakupem oraz w naszym dziale związanym z zabezpieczeniami antykorozyjnymi, ponieważ nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że bardzo często jest tak, że samochód, który wedle klienta jest w całości ocynkowany, no do końca taki nie jest. Niektóre elementy w współczesnych autach nie są cynkowane, podejrzewam, że ze względu na oszczędności oraz no jest to celowe działanie związane z postarzaniem produktu, tak żeby no ten problem z korozją prędzej czy później wystąpił, a muszę Wam powiedzieć, że w współczesnych autach, jeżeli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne, jest dramat. Dołóżmy do tego jakiś taki nieciekawy klimat, sól na drogach, no i problem z korozją jest w zasadzie murowany. Ten konkretny miernik, który właśnie do nas doszedł, no niestety nie jest tani, jest to najwyższy model, także no cena jest wprost proporcjonalna do możliwości, nazwijmy to, i, i to był koszt na ten moment pięćset złotych. Natomiast wydaje mi się, że do takiego domowego bądź hobbystycznego zaangażowania sprawdzi się równie dobrze model G L Smart S. Jest on na sondzie i, i takie mierniki, powiem Wam szczerze, że najlepiej sprawdzają się podczas oględzin, ponieważ dotrzemy nim wszelkie zakamarki, z uwagi na to, że ta sonda naprawdę dużo miejsca nie zajmuje. Ten miernik jest rewelacyjny do mierzenia płaskich powierzchni, elementów karoserii, natomiast w momencie, kiedy trzeba gdzieś go wcisnąć, no niestety jego gabaryty na to nie pozwalają. I jeżeli chodzi o, o samą głowicę, to też trzeba się przyzwyczaić do tego, w jaki sposób ona pracuje. Nie miałem nigdy tego problemu z takimi, w cudzysłowie, tradycyjnymi miernikami. Także to jest taka jakaś moja uwaga dodatkowa. Natomiast jeżeli chodzi o najtańszą propozycję, która moim zdaniem jest godna rozważenia, to jest G L Smart dwa. Również łączy się z aplikacją, a wydaje mi się, że właśnie aplikacja jest najmocniejszym obecnie punktem produktów marki Prodig-Tech, ponieważ no, konkurencja ich pod względem tych innowacyjności ciągle, ciągle goni. W ogóle rewelacyjny pomysł na stworzenie takiej, takiej apki i wprowadzenie tego w życie. Także tyle ode mnie w tym materiale.
Przypominam o możliwości darmowego rozkodowania numeru V I N fabrycznym dekoderem. Wystarczy być naszym subskrybentem na, na YouTubie oraz polubić nasz fanpage na Facebooku. Linki znajdują się w opisie tego materiału. Przypominam również o możliwości weryfikacji auta przed zakupem u nas w serwisie lub po wcześniejszym umówieniu w dowolnym miejscu Polski. Weryfikujemy auto pod względem historii serwisowej w A S O na podstawie faktur, książki serwisowej, T I F-ów, Carpassów, e, włoskich czy też francuskich dowodów rejestracyjnych. Weryfikujemy przebiegi zapisane w sterownikach silnika, jakość wykonywanych napraw, poszukujemy usterki, wyceniamy koszty naprawy auta. Także ten zakres jest naprawdę bardzo szeroki. Na to, na co ja wszystkich uczulam, to weryfikujcie auta no, w przynajmniej trzech niezależnych źródłach, tak żebyście nie opierali się wyłącznie na, na jednym źródle, bo możecie się po prostu bardzo nieprzyjemnie bardzo nieprzyjemnie rozczarować. Tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i słyszymy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć.